Hej, tu mister Furrasek kropka p l. Na początku zostaw łapkę w górę, subik dzwonkiem, napisz komentarz, jakiś fajny komentarz, a my co? Przechodzimy do filmu. I też napiszcie, napiszcie jakieś inne gierki, bo mam na przykład Rocket League'a, Fortnite'a, Skate'a, Sonic Frontiers, co jeszcze mam? Minecrafta, Lego Marvel, czy Lego Star Wars byście chcieli, albo czy by też, byście też chcieli też jakieś inne gierki, czy wolicie, jak wolicie, by nagrywał wieczorem filmiki, czy rano, czy po południu? Napiszcie w komentarzu, jak byście chcieli się, by odcinki, filmiki, znaczy filmiki wieczorem, wieczorem, rano czy po południu. Napiszcie w komentarzu, jakie byś, co, czy, czy chcecie filmiki wieczorem, rano czy po południu. Napiszcie w komentarzu, a ja wtedy przypnę wam serducho w komentarzu. Ja wtedy wam, ja wtedy wam, ja wtedy wam przypnę serducho w komentarzu. A, a my co? Szukanie, szukanie serwerów, szukam na grę. O, znalazło. I co? I przechodzimy, nie? A pierwszego listopada jest nowy sezon, gdzie Fortnite X Simpsons. Fortnite X Simsy, czyli pierwszego listopada o godzinie szesnastej mini wydarzenie. I napisz, napisz, napiszcie w komentarzu, czy też nie możecie się doczekać tego mini eventu tego pierwszego listopada o tej godzinie szesnastej, nie? Napiszcie, jestem ciekaw, czy który z was czeka. A tu patrzcie, jak mam pada, patrzcie. Patrzcie, jak ja mam pada, patrzcie. A nie, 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 nie widać, tylko tak będzie, o. A my gdzie polecimy sobie może tą moją fajną miejscówkę. O. Tam sobie polecimy, o. O! Patrzcie. Widzieliście to? U F O! U F O we Fortnite. Czy to chyba U F O ze Simpsonów chyba. To było chyba U F O ze Simpsonów chyba. Fortnite X Simsy. Ci będą Simsy jako skiny w karnecie prawdopodobnie, a reszta będzie w sklepie do kupienia za V-Bucksy, to mi się pewnie zdaje. No.
No. I też, co ja wam mówię na początku filmu, zostawcie łapkę w górę, subik dzwonkiem, komentarz, a ja wtedy wam przypnę serducho. Napiszcie też fajny komentarz, jak się wam podoba jeszcze ten dalszy event Halloween, bo mi się da ten event Halloween nawet jest spoko event, event Halloween. I napiszcie też w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony, ulubiony filmik, ulubiony filmik, a się, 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 nie filmik, skin. Jaki jest wasz ulubiony skin karnetowy, albo skin, którego kupiliście w sklepie. Napiszcie, jaki jest wasz skin ulubiony, a my co, zbieram i ty, i co, leczonko, i, i mm, pu, pluję na was, pluję na was, i leczonko, lecimy, i grado, i jerona. I dobra, dość, koniec. A takie malowanko mam, taki mam skok skał, patrzcie. Widzicie, jak ja wysoko skaczę? Patrzcie, i widzieli, widzieliście, bo miałem efekt skautu. Miałem efekt skautu. A umie, umiecie tak. Patrzcie, tak. Tak, tak i teraz szybko tak. O, patrzcie. Tak. O. Umiecie tak, umiecie to na, na padzie na Xboxie albo na PlayStation. Tak, o. Tak, o. No. Mocne. osiem na dziesięć polecam. Polecam fa fapać. Żartuję, nie będziemy. Nie będziemy fapać. O, pompka. Ja pompki lubię. Ja pompki lubię. Lubię pompki. Nie. Czekaj, daj mi tę małą potkę, a tylko Friza, nie Friza, Fiza, żartuję. Dobra, my tu, my tu gadu gadu, tu trzeba się skupić teraz, także Z P, dobra. Coś tam jest jeszcze? Uuu. O, tu są odcinki, tu możemy też zbić do końca jedną. Albo dwie zbijemy. Tak, albo dwie zbijemy, tak. Pis. Co my zbijemy? Pis na hita, patrz. Tu i to jest co? To jest karabin szturmowy szał, to nie, e. Tu, to chciałbym tu, uuu, jak ja skaczę. Patrzcie, widzieli, widzieliście? Spadłem.
To co? Znowu ten karabin? Nie. Lepszy jest ten, o. Dopiero szybko strzelny. A tam złoto. To złoto. Złoto, czyli złoto. Kradniemy. Patrz. A ja złoto mam. Widzicie? Widzicie? Złoto mam full, nie mogę podnieść i mam prawie, czyli mam, już mam chyba pięć tysięcy złota nazbierane. Więc mi złoto już nie po... Uuu, S M G. Mmm, mm, mm, my tasa tralala. Mmm. Mmm, my tasa tralala. Mmm, my didi dong. Mmm, my tasa mo. Mmm, my tasa tralala. Mmm, my didi dong. Mmm, my tasa tralala. Mmm, my didi dong. Mmm, my tasa tralala. My didi dong. My tasa tralala. Mmm. Oh shit. To żem teraz się wpakował. To żem teraz się wpakował, jerona. To żem teraz się wpakował w strefa. Jasny gwint. Jerona. Ale żem się wpakował. Jerona. To ja mówię. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony skin w karnecie bojowym, czy w O G, czy muzycznym, czy w tym Lego Funny Skin. I no, o nie, trzeba się uleczyć. Szybko, ptaszka. Szybko, szybko. Idź. Jest, jest. Uleczony jak zawsze. Ta, pan, zbi, zbi, bijemy kamień. O, puści, puściłem bąka na odcinku. Napiszcie też, właśnie, na początku się mówię raz, mówię, wiem, to mówię kolejny raz, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony halloweenowy skin. Mój ulubiony skin Dniowy Król, Sally i Chrung, Rzeźni Chrung. To jest mój top, top skiny, tak? To są moje top skiny, tak? To moje top skiny. A wasze, jakie są ulubione skiny? Napiszcie oczywiście w komentarzu. U, e, czekajcie, to lepsze, słuchaj. To czy nie, pistolet chyba będzie lepszy chyba. Będę strzelał z pis-, pistolecik.
Oh yeah! O, amunicja do, pomp, do pompki. Tu widzę, ktoś był, bo są macy. I, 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 kto tu był? Jasny gwint. Co tu się wydarzyło? Co tu się widzowie wydarzyło? Tu pewnie ktoś był na tej miejscówce, a my chodźmy, nie wiem, nie wiem, eee, pff, tam. O, a po, a po, a po drodze będziemy sobie zbierać macy. Tak. Po drodze będziemy... A, zbij się! Ej! Znowu lagi? Nie, ty, ty nie ma lag, bo... Napisz też widzowie w komentarzu, czy wy też czasami na swoich konsolach też macie takie lagi, że nie możecie czego... O, strefa mnie goni, jasny gwint! Strefa mnie goni, jasny gwint! Muszę spadować. Muszę spadować. Jasny gwint. Jasny gwint. Jasny gwint. Muszę uciekać przed strefą. Jasny gwint. Jait? O, widzieli, widzieliście jaki, jaki ten skok? Ja, co? A, krzaki, dobra. I co tu się dzieje w tym Fortnite, że tu jest tak tyle itemów? Jasny gwint. Co tu się dzieje? Jasny gwint. O, dynka. Dynka. Jasny gwint. O! Słyszę dźwięki. Słyszę dźwięki, jak się przeciwnicy naparzają. Słyszę dźwięki, jak się przeciwnicy... Słyszę dźwięki, jak się przeciwnicy naparzają. A my co? Zbieramy sobie drewno, tak do pięćset. Tak. Zbieramy sobie drewno. Tak, do pięćset, żeby było równe. O, mam pięćset, teraz możemy kamień zebrać. To, to możemy mapać sobie kamień zebrać też za pięćset. Będziemy sobie kamień zbierać, tak. Bierzemy sobie kamień, zbieramy kamień zebrany. I też, tak jak to mówiłem na początku filmu, wiem, że to już, już kolejny raz, ale zostawcie może łapkę w górę i subik z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony halloweenowy skin, czy Dyniowy Król, czy Sally, czy Chrum Rzeźnik, bo mój ulubiony skin to jest top, top skin to jest Rzeźnik Chrum. O ten, ten skin, ten skin, którego teraz mam. Ten skin, którego teraz mam, to jest mój top skin. To jest mój top skin.
To jest mój top skin. A my co? Mamy pompkę. Tam przy przeciwnicy gdzieś, o chyba gdzieś. Tam gdzieś przeciwnicy gdzieś na pewno, to, to ja bym nie chciał oni zginąć, więc tam nie idziemy. Żartuję. O! Ukryj, o, zadanie jest. O, mogę tak? Nie, nie mogę chyba. Więc trzeba zrobić tak. Kuźma czar. Może mam ile? E, jeden, znaczy schować się w różnych meczach, w różnych meczach, patrz. Nowe zadanie, schowa się w śmietniku w różnych meczach. Yeah! A gra tu jest! Gin! Gin! Aj! Nie, był lepszy. Był lepszy! <laughs> Czemu? Czemu to się stało? Dobra. Dobra. I koniec. Albo nie, chwila, chwila. Zobaczymy, czy mam. Uwaga i... Uwaga. Proszę Państwa, mamy diament jeden. Diament jeden. Myślę, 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 że to będzie chyba nie, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie. Jeszcze nie. Tak. Tak, jeszcze nie. Muszę chwilę poczekać, muszę połączyć, muszę, muszę, na końcu muszę się, się pożegnać. Muszę się pożegnać. Muszę się pożegnać. Na odcinku się muszę pożegnać. O, jestem. Więc tak, ja się teraz, ja się teraz pożegnam. Bye.